To mam, to mam, to mam, to mam, to mam. Witajcie ponownie. Wiecie co, postanowiłam, że jeszcze mam chwilę i myślę sobie, a kurde, kręcę jeszcze jedno ciasto, bo ciasteczka wyszły, zaraz Wam pokażę. Czekajcie, czekajcie. O. Zobaczcie, tak ciasteczka wyszły. Cześć. Hejka, hejka, hejka. Tutaj są ciasteczka z poprzedniego live'a.
One się dopiekły.
Teraz postanowiłam, że jeszcze na szybko, na szybko zrobię drugie ciasto. Jest to ciasto ucierane, które bardzo szybko się robi. Jest to jedno z szybszych ciast, które w ogóle są w Thermomixie. Jeśli się spieszycie na jakąś imprezę czy coś, to jest to dobry wybór. To ciasto jest dobrym wyborem. Dodatkowo macie jeszcze, poczekajcie, jest jeszcze jedno takie ciasto. Szybkie ciasto ze śliwkami. No rewelka. To samo, moment, tylko wykładacie, ciasto się wyrabia w Thermomixie, wykładacie na blachę. Kładziecie na to śliwki albo jakieś tam owoce, które tam macie i dajecie kruszonkę, jazda do piekarnika i w godzinę jest ciasto. To jest w ogóle fenomen. Tak samo to ciasto, które będziemy teraz robić, ucierane, też jest bardzo, bardzo szybkim ciastem. W Thermomixie już mi się rozpuszcza masło, dobrze mówię, 200 gram masła, bo na początku trzeba je rozpuścić. Widzę, że jeszcze trochę, już do 60 stopni doszło. O, wezmę, nie wiem, czy mi się zmieści tutaj 200 gram masła, bo dobrze jest po prostu mieć coś z dzióbkiem, bo na koniec będziemy <clears throat> po prostu wlewać masło do Thermomixa właśnie przez otwór. To o tym mówiłam na live'ie. Czy warto kupić Thermomix, tak? Po to jest ten otwór tutaj i w ogóle to, no to właśnie jest po to i teraz fajnie, że będzie okazja Wam w ogóle to pokazać. No, więc mega, mega, mega się cieszę. A Wy jakieś ciasta dzisiaj robicie u siebie? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, chociaż czytałam, no, bo przed chwilą był jeszcze jeden, był live, ale pomyślałam, kurczę, fajnie by było, bo myślę sobie, tych ciastek wyszło tak średnio, ludzi będzie masę. Mówię, dobra, to ukręcę jeszcze jedno ciasto z owocami, które nie dość, że się fajnie sprawdza, bo i bardzo dobrze smakuje. Wszyscy są zawsze zachwyceni. Ja Wam dam parę tipów po prostu, jeśli chodzi o wykonanie tego ciasta. Chociaż nie ma ich dużo tak naprawdę, tak? Jednym z głównych to jest po prostu mniej cukru, bo tu jest aż od 150 do 200 gram cukru w całym przepisie. Powiem Wam szczerze, że 200 to by był w ogóle sztos, nie? Znaczy sztos, nie, przegięcie. Bardzo dobrze smakuje, kiedy dajemy po prostu 150 gram cukru. Więcej nie trzeba, bo to się naprawdę idealnie sprawdza. Patrzę, próbuję namierzyć jeszcze, gdzie mam mąkę.
Bo tutaj tak szybko wszystko przygotowane. Dobra. Na moje oko już się rozpuściło, więc po prostu przeleję masło do tego, Boże, tego. I dobra, no już prawie rozpuszczone. Z jednym małym kawałkiem. A widzicie, weszło 200. Super. Dobra, potem będziemy wlewać. I idziemy dalej. Przelać do innego naczynia. Dajemy 150 gram cukru. Fajnie, że jeszcze raz skoczyliście, bardzo mi miło. 150 gram cukru. A, ten mnie przesypała. Dobra. Dobra, jest idealnie. Dalej, dwie łyżeczki cukru waniliowego. Szewc bez butów chodzi, już chyba mówiłam to. Nie mogę się zebrać, żeby, chociaż mam laski wanilii, ale jakoś nie jest mi po drodze, żeby zrobić sobie cukier waniliowy. Dobra, daliśmy trochę cukru waniliowego. Warto dać, bo naprawdę to robi robotę. Teraz jajka. Ja mam takie naprawdę bycze jaja. Właściwie dziwnie to zabrzmiało. <laughs> Okej, takie spore, spore jajka. Wezmę te mniejsze. Dobra. 4. Potrzeba jest dać 4 jajka. Dobra, 3. I jeszcze mniejsze czwarte. Okej. Dobra, mamy 4 jajka. Udało mi się dostać właśnie takie, wiecie, super naturalne. Od, powiedzmy, szczęśliwych kurek, które gdzieś tam sobie biegają. Dobra. I zakładamy pokrywę. I teraz przez 1,5 minuty będzie nam to się wszystko ucierało. Napuszy się trochę ta masa jajeczna, dzięki temu ciasto będzie fajnie rosło. To się naprawdę może wydawać, ja Wam pokażę to. To się może wydawać, że tego jest naprawdę mało w ogóle, że blacha jest za duża na taką ilość, nie? Ale ono tak rośnie, że to jest niesamowite. Po prostu potrafi tak urosnąć z tymi owocami, mimo że na początku to jest taka cienka warstwa na dnie, więc jest oszczędne. <laughs> Dobra, ja tutaj mam przygotowane owoce mrożone. Trochę truskawek, trochę wiśni, bo tak wolę dać. I zabezpieczę je teraz mąką ziemniaczaną. Po prostu w tym czasie wykorzystam ten czas, żeby już zrobić ten krok. Na oko daję owoce, chociaż jest w przepisie podane, żeby odważyć tam 300-400 gram owoców i tak dalej, nie? No i zasypuję.
Mieszam i one są przygotowane już do tego, żeby je położyć na ciasto. Więc zobaczycie, jak to się... Podgląd. Dobra. Bo ja pomyślałam sobie, Boże, czy ja znowu zapomniałam o jakimś kroku i tak dalej, tak jak wiecie, w poprzednim live'ie zapomniałam wyciągnąć czekoladę, ale ciasteczka się bardzo fajnie upiekły. Widzę, że teraz jesteście, chociaż na początku live'a pokazywałam, pokażę Wam też teraz. Zobaczcie. Cała blacha ciasteczek. Fakt, nie mam talentu do robienia jakichś pięknych, okrągłych ciasteczek, takich wiecie, do sesji jakiejś reklamowej i tak dalej. Nie, to nie ja. Zawsze jak robię zdjęcia kulinarne, to staram się wybrać to najładniejsze. <laughs> Dobra. I dalej. 200 gram mąki pszennej. No mamy po prostu wybełtane jajka z cukrem. 200 gram mąki. Ok. Mamy orkiszowa typ 500 i 200 gram. Ok. Mam 230, trochę się przesypało. Ale dobra, jajka są duże, to zostawię. Nie będę się bawić odsypywaniem. Bez sensu, naprawdę. 50 gram skrobi ziemniaczanej. Jest idealnie, udało się. O, spadło. Dwie łyżeczki proszku. U mnie leci zwykle soda.
Nikt tu mnie nie złapie.
Dobra, też na oko. Zakrywamy, otwieramy. I teraz jest podane. Przez półtorej minuty będzie nam się to mieszało. I tutaj jest tak, po upływie jednej minuty przez otwór w pokrywie naczynia miksującego powoli wlewać masło, rozpuszczone masło. Ja z reguły robię to już po 30 sekundach, nie po minucie. Cześć Sylwia. Co tworzę? Ciasto ucierane, które jest bardzo szybkie. Jestem przed samym praktycznie wyjazdem do rodziny. Zrobiliśmy już ciasteczka, surówkę, bułki. Zjedliśmy obiad i teraz postanowiłam, mówię, a dobra, jeszcze jedno ciasto ukręcę. Słuchajcie, bo z Thermomixem to tak jest, nie? Że z nim jest tak szybko, tak fajnie, że aż się chce, a wyobrażacie sobie po prostu, a dobra, jeszcze jedno walne ciasto, co mi tam, nie? To takie rzeczy z Thermomixem się dzieją. Dobra, więc po prostu wlewam teraz przez otwór. Spokojnie, pomału, żeby to miało szansę się po prostu wymieszać.
No pięknie się wyrabia. Dobra, słuchajcie, muszę odkopać tą kopystkę. Muszę odkopać kopystkę ze zlewu, wytrzeć ją w ściereczkę, bo będzie nam potrzebna, żeby wyciągnąć ciasto. I jeszcze na koniec zrobimy kruszonkę. Ok, więc na razie wykorzystam to i położę tutaj. A, miałam koło ten. Zobaczcie, jakie piękne ciasto. O, tutaj mąka się na brzegu, to tam wystarczy kopystką lekko wymieszać. I patrzcie, uwielbiam, słuchajcie, uwielbiam ten efekt. Patrzeć, jak te ciasto tak, wiecie, układa się. Zobaczcie. Dobra. Położę tutaj. Pomogę sobie kopystką, żeby to wyciągnąć. Zobaczcie, jak już wejdziecie w wprawę, to wcale tego ciasta tam dużo nie zostaje. Poza tym to się przyda do kruszonki, więc ja nigdy do końca nie wyciągam tego. Teraz po prostu rozprowadzę sobie to ciasto po blaszce. Ok. Widzicie? Zrobię tak. Będzie lepiej widać. Dobra. Ok. Wytrzemy tutaj. I teraz położę po prostu owoce jak leci. Bez jakiejś tam spiny, żeby było ładnie, chociaż kiedyś mi się chciało nawet, to poukładałam je w taką, wiecie, symetrię, nie? Symetrycznie były. No i też powiem Wam szczerze, że to efektownie, ładnie wyglądało. Ale się naprodukuje tych live'ów, ale jutro za to mnie nie będzie na live'ie. Jutro nie planuję, będę w trasie, właśnie na prezentacji. W ogóle jeśli macie ochotę na spotkanie ze mną, z Thermomixem, chcecie zobaczyć Thermomix w akcji, no to słuchajcie, zapraszam Was do kontaktu ze mną. Tak, no bo wiadomo, że trzeba najpierw zobaczyć, zanim zdecydujesz się kupić. To trzeba zobaczyć, dotknąć, poczuć, spróbować i wtedy zdecydować. I wtedy będziecie wiedzieli, czy chcecie, czy nie. Czy to jest Wam potrzebne, czy nie. Także zapraszam Was do kontaktu, jeśli macie ochotę na spotkanie ze mną. A nawet jeśli macie Thermomixa, to może zorganizujecie i macie ochotę, bo oczywiście to trzeba chcieć, tak? Zorganizować takie spotkanie ze znajomymi, rodziną. Też chętnie przyjadę Was poznać. Dobra. Słuchajcie, owoców mi się udało idealnie położyć. Naprawdę.
No, wiecie, jak już się go trochę pichci z tym Thermomixem, to już po prostu widać. Jezu, jak się cieszę, jakie fajne. Dobra. Normalnie jak dziecko, nie? Słuchajcie. <laughs> Dobra, teraz robimy tutaj owoce skrobie, to już zrobiliśmy. Mąka pszenna 40 gram albo 40 gram płatków owsianych i 40 gram mąki, więc my wybieramy opcję z płatkami owsianymi. Wtedy jest bardziej chrupiąco. Dobra, i 40, uda mi się wsypać 40, czy przesypię? Jest, do 80, dobra. Dalej, 30 gram cukru. Dobra, jest. 30 i 60 gram masła. Gdzieś miałam nóż, a łyżkę. Dobra. 60 gram masła. Pokrojonego na kawałki, nie? One powinno być tak w takich kawałkach. Dobra, jeszcze trochę. Jeszcze 10 gram. Dobra. 60. Super, idealnie. Dobra. Więc teraz tak. Zobaczcie. Nakładamy pokrywę, gdzie ja ją położyłam? Może być ta. Dalej. Słuchajcie, tu jest po prostu such a mess, nie? Taki bałagan zrobiłam wokół siebie. No ale zdążę ogarnąć sobie, jak będzie się ciasto piekło. Teraz robi nam się kruszonka. Dobra, dalej. Kruszonkę przełożyć po prostu na ciasto. Zobaczcie, mamy kruszonkę. O, już Wam pokazuję. Takie kawałki. Więc sypiemy na ciasto. Chociaż poczekajcie, ja bym tak... Nie wiem, czy nie dosypię trochę płatków owsianych i nie wymieszam, może masło już było trochę za miękkie. I wymieszamy jeszcze raz, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Żeby było właśnie takie bardziej sypkie. Chociaż takie grudki kruszonki też są pyszne, przyznajcie sami. A nie, już się wyrabia ciasto. No to nie, to nie był dobry pomysł. <laughs> Okej, zrobimy po prostu coś z tego. Też pokruszę w ten sposób i też będzie dobrze. Dobra. O. No nie, nie był to dobry pomysł. To, słuchajcie, nie róbcie tego. Nie róbcie tego, co ja.
Można zrobić w takim razie jeszcze jedną warstwę kruszonki. O! I może tym razem się poprawię i lepiej wyjdzie, żeby zapełnić luki. Myślę, że to będzie chyba najlepszy pomysł. Dobra. Dobra. Tak. Zrobimy tak. Po prostu tak zrobimy. Ale dam teraz chyba mniej. O Boże, dam chyba teraz po prostu mniej masła, żeby mi się tam... Dobra, a nie, cukier to zaraz. Czyli tak. Mąka, znowu. A może z połowy porcji zrobię? Dobra, nie będę kombinować. Kruszonka zawsze mile widziana. 30 gram cukru, słuchajcie, idealnie. I masło. Dam trochę mniej masła, bo już jest trochę za miękkie. Ewidentnie do takiej akcji. Dobra, chociaż nie wydawało mi się, ale dobra, niech będzie. Dobra. 48, ok, nie, nie, nie. 50, dobra. Dalej, dalej. I dajemy jej drugą szansę, drugie życie. Zobaczcie, jak już pięknie wygląda, prawda? A poczekajcie, aż się upiecze. Nie wiem, czy zdążę zrobić zdjęcie, ale nieważne. No dobra, słuchajcie. Mamy już bardziej sypkie. I po prostu posypujemy całą blachę kruszonką. I tyle. I wrzucamy do piekarnika. Zobaczcie, super, co? Dobra, ja kończę, ogarniam się. Jeszcze raz pięknego dnia, wszystkiego dobrego, kochani. Spokojnego weekendu, niech moc miłości będzie z Wami. Pa! I pozytywna energia oczywiście przede wszystkim.